Dobry wieczór. Późna godzina. Cieszę się, że tylu z Państwa tutaj wytrwało do tej godziny. Ja postaram się w te piętnaście minut przekazać Państwu skondensowaną wiedzę na temat recyklingu chemicznego odpadów tworzyw sztucznych. Tutaj zabrakło tego w tytule mojej prezentacji, ale oczywiście, ponieważ reprezentuję Stowarzyszenie Producentów Tworzyw Sztucznych, będę mówić tylko o tworzywach, o odpadach tworzyw i o tym, jak widzimy zagadnienia związane z tworzywami w gospodarce G O S i jak widzimy właśnie rolę recyklingu chemicznego. Zielonym? Zielonym. Króciutkie przypomnienie, o co chodzi, dlaczego te tematy się tak nagle stały istotne dla gospodarki. No przede wszystkim dlatego, że pojawiła się koncepcja gospodarki obiegu zamkniętego. Wraz z nią pojawiły się liczne nowe wymagania związane z zagospodarowaniem odpadów tworzyw, z opakowaniami, z tym, co powinniśmy z odpadami tworzyw robić, jakie mamy nowe cele, jak te opakowania powinny wyglądać. Te wszystkie zagadnienia mają Państwo tutaj zgromadzone na slajdzie. Sama, samo ogłoszenie koncepcji gospodarki obiegu zamkniętego, całego pakietu ustaw w dwa tysiące osiemnastym roku pociągnęło również za sobą ogłoszenie strategii dla tworzyw sztucznych. W tej strategii zdefiniowano bardzo wiele istotnych punktów, między innymi nacisk na recykling, nacisk na ekodesign, zdefiniowano nowe progi recyklingu, które musimy dla tworzyw osiągnąć. To przypomnę, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pięćdziesiąt procent recyklingu odpadów tworzyw sztucznych, pięćdziesiąt pięć procent w dwa tysiące trzydziestym. To są wszystko bardzo ambitne plany. Strategia tworzyw, dla tworzyw pociągnęła również za sobą konkretne akty prawne. Dyrektywa o jednorazowych wyrobach z tworzyw sztucznych znana Państwu na pewno doskonale. I kolejne elementy, które pojawiły się w, w nowym planie działań na temat gospodarki obiegu zamkniętego ogłoszonym w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli wymagania zasadnicze, między innymi, oczywiście, bo ja tutaj siłą rzeczy musiałam zrobić bardzo duży skrót z tych wszystkich zagadnień, więc przede wszystkim wymagania zasadnicze dotyczące opakowań, co to jest powtórne użycie, co to jest recyklowalność, definicja, to jest bardzo ważne zagadnienie, zawartość recyklatu w wyrobach, I w efekcie, ponieważ tych zagadnień pojawiło się bardzo dużo, komisja w którymś momencie zdała sobie sprawę, że musi, musi być stworzone gremium, w które będzie w stanie te wszystkie skomplikowane zagadnienia jakoś przybliżyć, bo w strategii dla tworzyw z dwa tysiące osiemnastego roku powiedziano między innymi to, i to jest taki główny element, który będzie tutaj się powtarzał, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku powinniśmy mieć na rynku europejskim dziesięć ton milionów recyklatu tworzyw. Ile mamy? Będę Państwa zarzucać liczbami. Tutaj w, pan, w panelu poprzednim panowie nie chcieli zarzucać liczbami. Ja tych liczb tutaj dużo pokażę i między innymi skoryguję pewne liczby, które padły, niestety. Między innymi poziom recyklingu w Europie, jaki mamy. No mamy dla odpadów tworzyw sztucznych trzydzieści dwa procent, to jest średnia. W Polsce mamy troszeczkę mniej, dwadzieścia siedem procent. To są wszystko dane za dwa tysiące osiemnasty rok. Nowych danych spodziewamy się na początku przyszłego roku, także już Państwa zachęcam do zaglądania na naszą stronę internetową, gdzie będziemy publikować nowe dane. I ta przymiarka, to, to badanie, które zostało wykonane w dwa tysiące osiemnastym roku, pokazuje, jak wiele mamy jeszcze do zrobienia, żeby te dziesięć milionów ton w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osiągnąć, bo mamy ledwie recyklatu na rynku pięć milionów ton. Czy w takim razie recykling chemiczny będzie tutaj jakimś rozwiązaniem? No oczywiście my wierzymy, że tak. My chcemy, cały przemysł uważa, że to jest jedna z, no w zasadzie może nie najprostszych dróg, ale bardzo efektywnych dróg do tego, żeby te cele recyklingu osiągnąć. Tutaj ważne jest przypomnienie, że zmieniona w ramach y, tych zapisów y, gozowych i Plastic Strategy zmieniona została również metodologia liczenia. Dyrektywa opakowaniowa y, i jej rewizja, która została ogłoszona w zeszłym ro-, dwa lata temu, y, pokazuje, że będziemy inaczej liczyć recykling. Nie będziemy go liczyć już na wejściu, tylko będziemy liczyć w momencie, w którym będziemy odliczać straty procesowe. W związku z czym te liczby, które Państwu przed chwilą pokazałam, trzydzieści dwa procent, to będzie znacznie mniejsza liczba. Innymi słowy, będziemy musieli jeszcze bardziej zwiększyć wysiłki, żeby ten recykling zwiększyć. Na poziomie Komisji Europejskiej powstała inicjatywa Circular Plastic Alliance. Jest w nią zaangażowanych kilkaset podmiotów reprezentujących wszystkie, nazwijmy to, podmioty z całego łańcucha wartości, producenci, prze-, przetwórcy, stowarzyszenia branżowe, firmy konkretne. I ta, ta inicjatywa ma jeden cel, no, doprowadzić, pokazać drogę, ścieżkę dojścia do osiągnięcia tych dziesięciu milionów ton recyklatów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Działa w pięciu różnych grupach, każda z tych grup zajmuje się innymi zagadnieniami. Recykling chemiczny jest w grupie numer cztery, gdzie między innymi opracowywane są podejście takie systemowe, czyli zarówno od strony badań, jak i od strony koniecznych inwestycji i także wszystkich elementów, które muszą być spełnione, aby sama, cały proces mógł funkcjonować w gospodarce. Są z tym związane zarówno definicje, o których już wspomniałam, jak i normy, jak i ujednolicenie wielu różnych aspektów. Co to jest recykling chemiczny? No to jest oczywiście nic nowego, to są procesy, które już od dawna zna chemia. My nazywamy to recyklingiem chemicznym, recyklingiem surowcowym, Amerykanie nazywają to advanced recycling. Wszystkie te określenia opisują grupę procesów, w których zachodzi przemiana materiału polimerowego. W tym się różni recykling chemiczny od recyklingu mechanicznego, że w recyklingu mechanicznym przetwarzamy materiał za pomocą różnych procesów fizycznych, ale nie, w zasadzie nie zostaje zmieniona struktura polimerowa. W recyklingu chemicznym tniemy łańcuch polimerowy na kawałeczki w różnymi metodami chemicznymi, łącznie z depolimeryzacją, czyli powrotem do monomeru. I potem z tych surowców chemicznych, z tych prostszych substancji możemy ponownie wyprodukować tworzywo albo możemy wyprodukować inne substancje chemiczne. To już może nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, powiem tylko tyle, że to jest oczywiście, te metody, one są stosunkowo młode w stosunku do różnych innych procesów chemicznych i jakkolwiek istnieje wiele komercyjnie dostępnych metod przygotowania do recyklingu chemicznego, a jakże i samego recyklingu chemicznego, to jednak w porównaniu z innymi procesami chemicznymi możemy powiedzieć, że procesy recyklingu chemicznego są jeszcze na takim fazie, w takiej fazie rozwoju pilotażowo, no, pilotażowo półtechnologicznego. Jakkolwiek bardzo wiele firm z całego łańcucha wartości dużo inwestuje i wiele, kilkadziesiąt, kilkaset myślę projektów już jest realizowanych. Dlaczego uważamy, że recykling chemiczny stanowi idealne dopełnienie recyklingu? Oczywiście recykling mechaniczny, tak jak już to było wielokrotnie wspomniane, jest tą opcją taką preferowaną. Natomiast recykling chemiczny jest dopełnieniem, dlatego że mamy całą grupę odpadów tworzyw sztucznych, które w tym momencie albo marnujemy na składowisku, albo są spalane z odzyskiem energii.
Ta grupa właśnie, ta część, oj, przypomnę, że, przypomnę, że to jest około w sumie siedemdziesiąt procent wszystkich odpadów tworzyw sztucznych. Ta grupa składowana i ta, która jest obecnie spalana, nierecyklowalna obecnie, może stanowić surowiec właśnie do recyklingu chemicznego. Jakie mamy korzyści? No oczywiście zagospodarowujemy te odpady, które są teraz składowane albo spalane. My jako branża od wielu lat głosimy hasło, że tworzywa są zbyt cenne, by trafiało na wysypisko, bo to w zasadzie jest jedyny materiał, który możemy wielokrotnie przez różne metody odzyskać. W związku z czym wychodzimy z założenia, że skoro raz już zużyliśmy surowiec kopalny do wyprodukowania tworzyw, to później musimy go wielokrotnie zawracać, chcemy go wielokrotnie zawracać po to, żeby nie marnować tej wartości. Także to jest na pewno jeden z dobrych argumentów. Podczas procesów recyklingu chemicznego używa, usuwamy róż, różne substancje, które są dodawane do polimerów po to, żeby dane tworzywo do danego zastosowania miało konkretne właściwości. Więc w bardzo prosty sposób możemy się w tych procesach pozbyć tych substancji. Tak jak już powiedziałam, niekoniecznie musimy wykonać, wyprodukować tworzywo, możemy wyprodukować w fabryce różne inne substancje, chociaż oczywiście być może najciekawszym sposobem jednak wyprodukowanie jest nowego tworzywa. Zwłaszcza że taki, takie tworzywo wytworzone z, w procesach recyklingu chemicznego, z monomerów wytworzonych w procesach recyklingu chemicznego, no ma dokładnie takie same właściwości jak takie tworzywo virgin wytworzone z, nazwijmy to, normalnych produktów rafinacji ropy. Patrząc z takiego punktu legislacyjnego, wydaje się, że legislatorzy patrzą przychylnym okiem na te wszystkie argumenty pokazujące, że recykling chemiczny doskonale się wpisuje w ideę gospodarki obiegu zamkniętego, zawracania surowców, wykorzystywania surowców wielokrotnie. Natomiast jest bardzo dużo różnych zagadnień prawnych, które odpowiednio trzeba skoordynować i rozwiązać. Stąd nie mamy takiej jasnej odpowiedzi, czy już recykling chemiczny będzie zaakceptowany jako, jako technologia, która pozwoli nam zwiększyć poziomy recyklingu odpadów tworzyw. To w zasadzie już o tych wyzwaniach powiedziałam przed chwilą. Zwrócę tylko uwagę na jeden element, że jest koncepcja bilansu masowego, znana oczywiście z wielu już różnych innych procesów i dzięki tej koncepcji, dzięki zaakceptowaniu faktu, że przyjmiemy podejście z wykorzystaniem bilansu masowego, będziemy mogli ten recykling chemiczny zaliczyć do poziomów recyklingu. Związane z tym jest oczywiście znowu mnóstwo szczegółów technicznych, których tutaj nie będę Państwu przedstawiać. Natomiast prace są prowadzone W, w ramach takich porozumień, zarówno w ramach porozumienia Circular Plastic Alliance, jak i w mniejszych podgrupach, po to, żeby wszystkie szczegóły, żeby wypracować wspólne stanowisko, to po pierwsze. Po drugie, konieczna jest tutaj pewna certyfikacja i akurat te zagadnienia recyklingu chemicznego są ujęte w ramach normy i, i podejścia bilansu masowego w ramach recyklingu chemicznego są ujęte w ramach, w pracach nad normą numer dwadzieścia, I S O dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć. O co chodzi z bilansem masowym? Taki prosty slajd wykorzystany dzięki uprzejmości firmy B A S F. Państwo zresztą tutaj reprezentujący przemysł chemiczny doskonale wiedzą, być może wcale nie muszę tłumaczyć tego slajdu. On jest taki dość poglądowy, ale pokazuje, że oczywiście w momencie, gdy na wejściu mamy surowiec pochodzący z recyklingu, a potem mamy zintegrowaną produkcję chemiczną, nie jesteśmy w stanie tak bardzo prosto pokazać, który, która cząsteczka pochodzi z recyklingu, a która nie. Przepraszam za to uproszczenie, ale to jest takie właśnie obrazowe dość pokazane. W związku z czym musimy przyjąć jakąś metodę, jakiś system certyfikatów i w tym kierunku e, idziemy po to, żeby, żeby można było w produkcie końcowym alokować pewną ilość recyklatu i wskazać, że tak, ten produkt został wykorzystany z recyklatu i my możemy powiedzieć, że tu w tym produkcie jest tyle i tyle y, zawartości recyklatu. Tak króciutko jeszcze, żeby zobrazować na rysunku, o, jaka jest ta różnica. No taka jest, że w takim zwykłym przepływie masowym my po prostu traktujemy rzecz statystycznie, tak? Tyle było surowca z recyklingu, mamy tyle i tyle surowca produktu na końcu, dzielimy to po prostu przez ilość produktów, mamy podejście bardzo statystyczne. W tym, produkt, w tym podejściu Mass Balance Approach, czyli takiego dedykowanego oznaczenia recyk-, surowca z recyklingu w produkcie końcowym, kierujemy się jakby konkretnym zapotrzebowaniem rynku i, tak jak powiedziałam, z wykorzystaniem konkretnych metod certyfikacji jesteśmy w stanie zaalokować całą w zasadzie tą ilość surowca z recyklingu w produkcie, oczywiście z pominięciem strat procesowych. I tak jak już mówiłam, jest kilka różnych elementów, które muszą być również uwzględnione w licznych aktach legislacyjnych, w całym procesie legislacyjnym po to, żeby ten recykling chemiczny miał te ramy prawne, był wsparty poprzez ramy prawne i z tym, z tym się wiąże między innymi definicja recyklowalności, to o czym już powiedziałam, Uznanie tego podejścia masowego. Tutaj ta dyskusja niestety cały czas się toczy. Uznanie dopuszczenia do kontaktu z żywnością, czyli tego, że produkt, który jest, ma zawartość recyklatu z recyklingu, z procesów recyklingu chemicznego, ma to dopuszczenie do kontaktu z żywnością, więc konieczność dostosowania wszystkich aktów legislacyjnych, które to zagadnienie regulują. Konieczna jest oczywiście zachęty inwestycyjne, bo tak jak wspomniałam, procesy recyklingu chemicznego to są dość młode procesy, tutaj inwestycje są bardzo, bardzo pożądane, bardzo konieczne. Dodam, że w tak zwanej Plastic Strategy tam zostało stwierdzone, że jakie konkretne fundusze powinny być alokowane na wsparcie recyklingu jako takiego. Część z tych funduszy być może właśnie powinna być również na recykling chemiczny. Wsparcie selektywnej zbiórki to jest tak oczywista rzecz, bo tutaj chodzi o dostępność surowca. No, nie wiem, czy Państwo sobie zdają, jaki jest poziom w Polsce na przykład selektywnej zbiórki odpadów tworzyw sztucznych. No ledwie kilkanaście procent, przy czym to kilkanaście jest mniej niż piętnaście. W związku z czym w momencie, w którym mamy bardzo małą dostępność surowca do recyklingu, bo przypomnę, że selektywna zbiórka i właściwe segregowanie to jest najlepszy, najlepszy sposób na pozyskanie dobrej jakości surowca do recyklingu, to bez wsparcia dla tych systemów będziemy mieć zawsze problem z dostępnością surowca, czy będzie to recykling mechaniczny, czy recykling chemiczny. No i oczywiście nasze, nasze hasło ograniczenie składowania odpadów tworzyw to oczywiście zostało, to gdzieś już jest tam zawarte, no bo mamy zakaz składowania odpadów wysokokalorycznych, mamy zapisy pakietu G O S, które mówią, że właśnie surowce po pierwsze zbierane selektywnie, a po drugie o wysokiej wartości kalorycznej w ogóle nie powinny być składowane, chyba tam kilka procent, sześć bodajże. W związku z czym, ale to się wszystko musi zadziać, bo, bo na razie wiele z tych, z tych um, tematów, które tutaj są wymienione na tym slajdzie, ono jest w takiej fazie e, opracowywania i e, jeszcze sporo, e, sporo czasu upłynie, zanim wszystkie, wszystko zostanie, że tak powiem, spięte w jedną całość. E, króciutko o tym, co robimy jako przemysł. No, w którymś momencie producenci, widząc, że surowiec, że powinni po pierwsze szukać alternatywnych źródeł surowca, zainteresowali się nie tylko inwestycjami w recykling mechaniczny, ale także w recykling chemiczny. Wszystkie nasze firmy członkowskie, myślę, że wszystkie największe firmy chemiczne i koncerny chemiczne inwestują w recykling chemiczny. Nasi członkowie firmy członkowskie PlasticsEurope zadeklarowały, że te, ten poziom inwestycji, który już jest teraz, czyli do dwa tysiące dwudziestego piątego roku na poziomie dwa i sześć miliarda euro, zostanie zwiększony do dwa tysiące trzydziestego roku do poziomu siedem i dwa miliarda, właśnie po to, żeby zapewnić na rynku produkt pochodzący z recyklingu w wielkościach jeden i dwa miliona ton w dwa tysiące dwudziestym piątym i trzy i cztery w dwa tysiące trzydziestym. Oczywiście z założeniem, że recykling chemiczny zostanie uznany jako technologia do, wliczana do poziomów recyklingu. I ostatni slajd, taka krótka refleksja, że oczywiście, tak jak już Państwu wcześniej wspominałam, obecnie jest spora grupa odpadów, która jest nierecyklowalna, którą spalamy z odzyskiem energii, ale w momencie, gdy te inwestycje, o których mówiłam przed chwilą, zostaną, staną się faktem, one zostaną dokonane i powstaną te instalacje, okaże się nagle, że recykling chemiczny i odzysk energii będą konkurowały o materiał. O materiał, którego, przypomnę, jest mało, ponieważ ciągle mamy, i to nie tylko jest specyfika Polski, wiele krajów europejskich ma problem z selektywną zbiórką i z pozyskaniem surowca do recyklingu, także ilość wątków, które tutaj trzeba powiązać i rozwiązać, jest bardzo duża, natomiast ten wydaje się szczególnie istotny, zważywszy na to, jak są obecnie, na trendy także zwiększające chęć inwestowania w, w termiczne zagospodarowanie odpadów. I ostatni slajd, takie prognozy McKinsey'a, które pokazują, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku nawet sześćdziesiąt procent tworzyw może być produkowane w oparciu o surowce z recyklingu. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kontaktu, gdybyście Państwo mieli jakieś pytania, czy potrzebowali jakiejś liczby na temat przemysłu tworzyw sztucznych. Dziękuję.